I don't know where jesteś, widzu. La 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 la. Pana chcesz pod choinkę? Panie wielorybowo kotka? Ło. Kotka miał? Miał. Kotka założy pani konto kotkowi i będzie tego. Będzie 44 obserwujących. Widzowie, wykrzyknik cel. Jeszcze w sumie dużo zostało czasu. 9 dni, cały, cały grudzień, ale czemu szybciej nie wbić tego celu i iść po kolejny? Kolejny cel to kamerka. Nie no, żartuję. Kolejny cel to ten, kto najwięcej zdonatuje przez grudzień, idzie na randkę z paróweczką. XDD. Nie, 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 nie powiedziałem tego, proszę tego nie szotować. O, prawie skoczyłem. Ja nie randkuję. Ehe. Ja randkuję tylko z jedną panią i za żadne pieniądze się nie dam kupić. Aha, pani wielorybkowa, o co chodzi? Pani się nie ma o co martwić. Hihi. All day paróweczka jest the best. O, już mi pięknie tutaj ustawili ten talerzyk. Pięknie, pięknie.
Or are you just a bad loser?
I just the babies. A czemu nie mam? Nie wiem. Proszę się domyślić, hihi. Dy, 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 dy. Mamy to. Czy ja będę drugi? Czwarty? Piąty pewnie. A jednak czwarty. Nice, nice, nice. Dracula. Właśnie ciekawe, czy są jakieś emotki z wampirkami. Hooray, hooray, hooray. Pan Dracula wije się dziś ząbkami. Patrz, widzę, tutaj Dracula prawdziwy jest. Jest pluszowy Pinokio na Empiku? No widzisz. Jednorożcu, uspokój się, bo ja tutaj lecę po challenge. Yeah, I got to know.
Hooray, hooray, dun, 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 dun. Paróweczka, trzymaj się, trzymaj się. A w jakiej cenie ten Pinokio? Pytam dla kolegi. Hihi. Act like you know. Du, du, du. Act like you know. Yeah. No jakieś 4 dychy? To taniuszka. <gasps> To będzie finał? Robimy to, widzu? Matko i córko. Wybuchająca kulka. Ej, możemy to zrobić, bo tutaj nie mogę skakać, ale to jest na bombki. Ej, widzu. Dobra, nie, paróweczka. Dobra, teraz to robię, widzowie. Koniec challenge'u. Ogłaszam z tem i wobec koniec challenge'u. Dzwońcie po matki, dzwońcie po ojcu, dzwońcie po dziadki. Stop schodzeniu herbaty, hashtag żaden stop schodzeniu herbaty. Dobra. Dobra, jaka taktyka? Taktyka z daleka od innych bomb. Zgiń, zgiń, zgiń. Umieraj. Dobra, przeżył. Dobra. Ja pitolenty, co on robi? Ech. A, jestem spocony, nie! Nie! Dobra, nie ja tym razem spadłem. Chwała wielkiej bombie! No jak on nie zginął? Nie! Nie! Trzymaj się! Trzymaj się! Trzymaj się! X like you know. Nie! Dobra. Dobra. Uciekaj, uciekaj od tej bomby, parówka. Matko, ja to mogę zrobić, widzu. Ja nie mogę skakać. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego. No jak to nie wybuchło mu na twarzy?
Jest! Jest! Mamy to bez skakania! Mamy to! Tak! Mamy to! Woo, woo, woo! Mamy to! Jest challenge zrobiony! Jest! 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 Puknęło! To nie był na streamie, to niech żałuje. Pierwszy challenge! Mamy to! Mamy to, widzu! Challenge skończony. Dobra, co teraz, widzu? Co teraz? <laughs> To przechodzimy na Disco Elysium. Walić Fall Guysa. Ten odcinek będzie na YouTube za 2 miesiące. Ale warto było.